Firmę, w której w tej chwili jesteśmy, prowadzę od marca osiemdziesiątego drugiego roku. Był to czas stanu wojennego, kiedy Ślepowron wypowiedział wojnę narodowi, a ponieważ byłem szefem Komitetu Założycielskiego Solidarności w Kombinacie Rolnym Powiśle w Czerninie, to wiedziałem, że ten system nie zapomina o swoich nieprzyjaciołach. W związku z tym wiedziałem, że muszę sam coś zorganizować, żeby rodzinę utrzymać. A miałem wtedy już dwójkę dzieci. Na dzień dzisiejszy zatrudniam sto pięćdziesięciu pracowników, dokładnie stu czterdziestu siedmiu. Od dwudziestu trzech lat nie mam kredytu. Rozwijam firmę z własnych wypracowanych środków. Mam około czterdziestu patentów przyjętych. I chciałbym powiedzieć o wrogości państwa wobec firm, które chcą się rozwijać. Dzisiaj ten klimat mamy gorszy jak za komuny. Sprawcą tego jest pan Leszek Balcerowicz. Nie powiem profesor, bo od profesora się wymaga pewnych, pewnego poziomu. Wobec niego nie mam żadnych wymagań i nie zasługuję na e, taki tytuł, w moim rozumieniu oczywiście. Jest to największy szkodnik, żeby nie powiedzieć zbrodniarz gospodarczy, który system, jaki był w czasach komuny, w tym paskudnym systemie, w pierwszy, jednym z pierwszych decyzji zlikwidował. Co to było? Przerobiłem to na własnym przykładzie w swojej firmie. Pierwszy to była ustawa o ulgach inwestycyjnych. Ona co dawała? Że jeśli przedsiębiorca kupił maszynę, obrabiarkę, urządzenie, to mógł sobie odliczyć z tej wartości pięćdziesiąt procent w postaci ulgi w podatku dochodowym. Czyli jeśli kupiłem za sto tysięcy maszynę, to pięćdziesiąt tysięcy mi Urząd Skarbowy zdejmował z należnego podatku dochodowego.
To był taki samonapędzający się mechanizm, który prawie biurokracji nie było, ale powodował, że opłaciło mi się kupić nową maszynę, wyjąć z kieszeni swoje opodatkowane pięćdziesiąt tysięcy, bo mi urząd dokłada drugie pięćdziesiąt i kupowałem tą maszynę. I zwykle nowiutkie kupowałem, żadnych używanych. I to było bez straty dla budżetu, bo co się okazało? Że jak kupiłem maszynę, to na dwie zmiany, dwóch pracowników zatrudniałem, trzeba było odprowadzić od nich podatek od płac, ZUS, podatek obrotowy wówczas był. I ja nie płaciłem podatku dochodowego, ale do budżetu coraz większe kwoty odprowadzałem. Więc budżet nie tracił, zyskiwał coraz większe przychody, jedynie tylko, że z tytułu podatku dochodowego miał mniejsze przychody. Z tym, że to był system, z którego każdy człowiek mógł skorzystać, a nie kolesie tylko, bo dzisiaj to kolesie tylko korzystają. Drugim elementem, który sprzyjał rozwojowi firm innowacyjności, to były okresowe ulgi w podatku dochodowym. Ja skorzystałem z tego i dwa lata nie płaciłem podatku dochodowego. Dzisiaj tego młodzi nie mają. A dlaczego wbija to państwo szpony w ledwie wykiełkowaną roślinę i soki już próbuje wycisnąć, wyciągnąć, nie dając szansy na zakorzenienie się? A przecież ten człowiek, on chce sukces od-, odnieść. To on będzie wszystkie pieniądze pchał w tą firmę, żeby czuć się pewniej, żeby nie upadł, bo ambicją każdego człowieka, który zarejestruje firmę, jest, żeby ta firma trwała tyle i on będzie żył i jeszcze pięć minut dłużej. Nie ma tego systemu. Pan Balcerowicz to zlikwidował. Dziwimy się, że jesteśmy w ogon innowacyjności. Nic się nie zmieni, jeśli nie zmieni się system. I on nie wymaga pieniędzy. Ja zrobiłem y, y, taki projekt dwa dwa jeden, Innowacyjna Gospodarka. Rozliczyłem go. W tej chwili robię, chyba mi się nie uda, cztery cztery.
I powiem Państwu, że strata czasu, strata mi, no przede wszystkim czasu, wysiłku na te stosy papierów, które nic nie dają. Zadam pytanie, to kto lepiej wie, co jest innowacyjną gospodarką? Ja, przedsiębiorca, czy urzędnik? Bo dzisiaj decyduje urzędnik. Mam tu obok przypadek projektu za szesnaście milionów, który mówi o tym, że to jest światowej nowości w ciągu trzech lat. A ponieważ przez płot mamy kontakty od dwudziestu kilku lat, no to te formatyzerki, które tutaj wprowadzono jako hit, już trzydzieści lat temu je rozbierano jako zużyte fizycznie. One były tu. Dołożono baj-, jakieś bariery, jakiś manipulator. Technologicznie nic. Na końcu wychodzi formatka meblowa, która ma oba boki oklejnowane, ale zaksięgowane jest po stronie w budżecie innowacyjna gospodarka. I tak fikcyjnie się miliardy gubi pieniędzy. Yy, nie może tak być dłużej, bo my się dusimy. Proszę zauważyć, jak mało patentów u nas się tworzy. Państwo może pomóc, że będzie pięćdziesiąt procent kosztów opatentowania pokrywało. Nie sto procent, pięćdziesiąt procent to jest dużo od zgłos-, od zgłoszonych. Banki, żeby udzielały kredytów preferowanych. Jeśli rolnicy dostają preferowane, to przepraszam. A inni, którzy chcą rozpocząć działalność, to są gorszymi ludźmi? Młody rolnik może dostać. A nie rolnik to co, już jest śmieć? Jakie ma młody przedsiębiorstwa? Nawet zrobił doktorat w jakiejś dziedzinie i chce firmę otworzyć. I jest zdolniejszy dużo ode mnie. Ale ja już jednak mam bazę, mam obrabiarki, mam technologię, a tylko w, w warunkach konkurencji powstaje coś dobrego. Więc ten człowiek powinien mieć szansę, żeby zaistnieć, ale nie w uznaniu urzędnika, tylko system, żeby mu pozwalał, żeby bez uznania urzędnika on mógł skorzystać z tego systemu. Przecież zamek w Malborku już stoi osiemset lat.
Nie było Wydziału Budownictwa, nie było nadzoru budowlanego i stoi. Dzisiaj jest tak to wszystko przeregulowane, że to urzędnik decyduje, gdzie ja mam okno zrobić, gdzie nie mogę zrobić. To co, ja jestem idiota, tak? To on jest mądry. No tak wyszło, bo jak jego nie mam pieczątki, no to, to nie zrobię. No tak nie może być. Ja tu próbuję zrobić sobie od dwa tysiące siódmego roku, a więc ile mamy? osiem lat. Staw hodowlany. I nic nie wskazuje, że w ciągu dwóch najbliższych lat cokolwiek będę mógł zrobić. Bo urzędnikom się to nie podoba. Po prostu nie podoba. Jestem właścicielem, ale to tylko do płacenia podatków. Do decyzji absolutnie nie. Nam przedsiębiorstwom państwo lepiej nie pomaga. Ale niech nie przeszkadza. Przede wszystkim niech nie przeszkadza. A jeśli chce pomóc, to spyta się, czy chcemy tej pomocy. A nie nas yy, gwałci, bo chce w ten czy inny pomóc, sposób pomóc. Te strefy specjalne, to co to ma wspólnego z wolnym rynkiem? To jest zaprzeczenie wolnego rynku. Dlaczego o tym się głośno nie mówi? Dlaczego się to głośno nie mówi? Dla kogo to jest? Głównie firm zagranicznych. Przy okazji się polskie załapią. Przecież to destabilizuje rynek. Ja bym chciał, żeby państwo mnie chroniło przed nieuczciwą konkurencją, przed przestępcami. Przegrałem przetarg w Świdniku w M P G K, oni mają wodociągi, wodomierzem jedynką klasy C. Ja uchodzę, powiem nieskromnie, jako tego, który jest w czubie, jeśli chodzi o pomiarowanie. Bo ja już mierzę poprawnie pięć litrów na godzinę. Z moim wodomierzem Zuzią to jestem absolutnie czołówka światowa, jeśli chodzi o wodomierz jednostrumieniowy. Okazało się, że firma spod Łodzi wprowadziła na rynek firmy Wassergeräte niemieckiej z fałszywą plombą. Na to moje twierdzenie dostałem pismo z Czech, z Pragi, że jest to wodomierz z fałszywą plombą.
Wystąpiłem do Głównego Urzędu Miar, żeby zbadali, czy te plomby są fałszywe, czy nie. Stwierdzili na piśmie, tu mam, że to są fałszywe. Zgłaszam do prokuratury według miejsca właściwości miejscowej. Co oni robią? Umarzają. Umarzają. Jaki powód? Że te plomby były nakładane poza granicami, czyli w czeskich Budziejowicach akurat, a nie w Polsce. No to jest... No ręce opadają. No ten prokurator widać nie zna w ogóle prawa, bo nakładać plomby można. Na czymkolwiek, gdziekolwiek. Prawo mówi, nie wolno wprowadzać do obrotu. A wprowadzenie do obrotu było w Polsce. To to jest osłona polskiego producenta. Ja muszę zapłacić opłatę legalizacyjną do państwa, żeby wprowadzić do obrotu wodomierz. A szkopski wodomierz wchodził bez niczego. To były setki tysięcy. A w czeskich Budziejowicach zalegalizowali w sumie czterysta sztuk. To państwo bierze podatki, żeby nas ochraniać, żeby było przestrzegane prawo. I co robi? Nic nie robi. Mamy Główny Urząd Miar, który ma swoje funkcje. Trzykrotnie mówiłem panu Pawlakowi, że Główny Urząd Miar to jest spalona ziemia. Pani prezes Popowska, jak w jednym piśmie ujęłem, dokonała intelektualnej kastracji pracowników Urzędu Miar. W wyniku tego mnie nadzoruje Czeski Instytut Metrologiczny w Brnie, a nie Główny Urząd Miar w Warszawie. Bo oni przysłali bezczelnie umowę na napisanie umowy. I było tam siedem podpisów. A Czechom wysłałem maila. Za trzy godziny dostałem maila, który do dziś dnia obowiązuje. Gdzie było wszystko napisane, co, w jakim czasie, terminie. Do dziś dnia minęło siedem lat. Można? Można. Ja już ponad sto tysięcy euro zapłaciłem za usługę tego urzędu. Przecież to powinno w Polsce zostać te pieniądze. Pawlak coś tam wspomniał. Nie, nie, to, to do nich nie trafia. Do nikogo nie trafia. Pisałem do Ministerstwa Gospodarki. No to przecież to, to no napisałem, bo taki był obowiązek. Co? Nawet odpowiedzi nie przysłali, bo pani Popowska to jest koleżanką tych urzędników, oni, ona stamtąd przyszła.
Co nas niszczy? To niestabilne prawo podatkowe. O tym się mówi i co? I kombinują bez przerwy. Ja na konferencjach, dużych spotkaniach, na wstępnie, na wstępie jakiegoś swojego wystąpienia mówię, że jestem wielokrotnym przestępcą gospodarczym. No w pierwszym chwili jest takie trochę takie, takie, taka atmosfera, trochę zdziwienia, ale mówię nieświadomym przestępcą, bo mnogość przepisów, które mnie obowiązuje, których w większości nie znam, pewnie przekraczam. Ale jak ja mam to przestrzegać, skoro nie jest w stanie człowiek tego objąć? Jeśli pani minister finansów swego czasu w rządzie PiSu powiedziała, że ona się już pogubiła w prawie podatkowym, pani minister finansów, to co ja, biedny żuczek, który muszę znać prawo podatkowe, prawo odnośnie urzędu miar, yy, prawo pracy, trochę się znasz na wodomierzach, to przecież ludzki łeb nie wytrzyma takiego obciążenia. I wszyscy my jesteśmy, to nie, że ja, tylko że ja zdaję, mówię o tym, że jestem przestępcami. Bo tak stworzyło nas państwo. To za komuny aż tak nie, nie, nie chciało nas zrobić przestępcami, chociaż też takie było w zamyśle, żeby ludzie łba nie podnosili. Oczywiście na tym napisie na froncie yy, w moim budynku nie mam na myśli wszystkich instytucji państwowych. Uważam, że inspekcja pracy jest potrzebna. Sanepid jest potrzebny. Urząd Skarbowy jest potrzebny. Wiele innych instytucji jest potrzebnych. Bo ja zagoniony, miałem wczoraj yy, kontrolę inspekcji sanitarnej. I wytknęli. Tam szybki brakuje, tam to, tam to, tam to. Zrobili protokół. Niektóre chcieli ustnie, nie. Piszcie wszystko do protokołu. Ten protokół dostanie pracownik odpowiedzialny, wykona wszystko, na piśmie zamelduje, skontroluje, czy, czy jest zrobione. I tak powinno być. Ja nie jestem totalnym wrogiem instytucji, ja nie jestem anarchistą, jestem za państwem, ale państwem rozsądnym. Co się ro- co to państwo robi? Napuszcza urzędy skarbowe. Przecież to, to niedawno żeśmy to mogli y, słyszeć. Napuszcza policjantów, którzy głównie polują na nas. Nie są nam sprzymierzeńcami.
Ta władza próbuje nas podzielić niesłychanie. Nie. Musi być klimat dla firm, że my jako jedyni wytwarzamy dobro, z czego żyje to państwo, żyje to społeczeństwo. Jedyni. Urzędnik nigdy nic nie wytworzył, z czego można żyć. Wytwarza jakieś mm, niepotrzebne rzeczy. Armia nam upadła, bo mamy tylko resztówki. Łukaszenka jakby chciał, to by tupnął i po tygodniu jest na Odrze stoi. Przy dzisiejszych siłach. Mamy tylko dużo generałów. A mieliśmy czterysta tysięcy wojska. A urzędników mieliśmy dużo mniej. Dzisiaj mamy urzędników straszliwej ilości kosztem armii. A przecież oni nas nie obronią. Więc gdzie my żeśmy jako państwo poszli? A przecież ja też chciałbym się czuć bezpiecznie. Powiem Państwu, że widząc to, co się dzieje, nie mogę pogodzić się z tym, co tu się, co tu jest w tym państwie. Totalny upadek szkolnictwa. Zaczynając od podstawówki. Wprowadzają takie sposoby logicznego rozumowania, które z logiką nie mają nic wspólnego. Wiem, bo z moją Zuśką czasami robię, odrabiam lekcje z matematyki. Jak tu zrobić, żeby bardziej skomplikować? A przecież mnie uczono, jak tu zrobić, żeby zrobić to prosto. Prosto. Dlatego też podjąłem działania i są w toku, żeby od przyszłego roku, pierwszego września, rozpoczęły e, utworzyć szkołę technikum mechaniczne, elektryczne, elektroniczne, przyzakładowe, bo nie ma ludzi do pracy. Nie ma ludzi wykształconych. Ja nie mówię ludzi z dokumentem o wykształceniu. To zupełnie dwie rzeczy. Jeśli ja pytam się absolwenta technikum elektrycznego, to jako były werfer to lubię przepytać, żebym wiedział, co oni w ogóle z czym przychodzą. O prawo oma, a on oczy w sufit, to, to ja już nie mam więcej pytań. Bo już nie może być łatwiejszego pytania. Zadaję pytania po mechanicznym. Nic nie umieją. Oni mają zaległości z matematyki, z fizyki, bo z tych przedmiotów pytam, chemii, ze szkoły podstawowej. Dotyczy to również absolwentów szkół wyższych.
Kogo ja mam do pracy wziąć? Czego ja mam go uczyć, jak on nic nie umie? Jak on nie miał prawie praktyki? Taki przypadek miałem, że dzwoniłem na Politechnice Gdańską, czy ten dyplom jest prawdziwy, bo ten człowiek no, nie dysponował absolutnie żadną wiedzą techniczną. Tak, po dwudziestu latach tego eksperymentu pana Buzka mamy w takim miejscu to szkolnictwo. Mam nadzieję, że ten wybór na prezydenta, pana Andrzeja Dudę, przyniesie nam zmianę. Ja na niego głosowałem. Nie muszę się tego wstydzić. Myślę, że jesienią trzeba dokończyć dzieła i wybrać takich, którzy będą chcieli słuchać. Bo jak ludzie z Platformy słuchają, no to, to wiemy. Ja i panu Piechocińskiemu mówiłem o tym. No ale przecież to, to mój głos to tam dokąd doleci. Pewnie nawet nie pamięta, że w ogóle ze mną rozmawiał. A Główny Urząd Miar jest to istotny element każdego państwa. Tylko że nie w Polsce. Powiem Państwu, że jestem człowiekiem zawodowo spełnionym. Firma mi się rozwija, technologie z zachodu ciągniemy, część wymyślamy. To, co nam Balcerowicz zabrał, nie dał nam, to czasu nam tylko trzeba było. Nam, polskim przedsiębiorcom, wystarczył tylko czas, żeby zaimplementować rozwiązania, które na Zachodzie już funkcjonowały. My byliśmy odcięci. Nie brak nam było pomysłów, chęci, środków. Łatwiej było coś zniszczyć, sprzedać, zmarnować. Czyje on, oni wykonywali polecenia? No takie pytanie mi chodzi. Czyje? Bo ktoś, kto niszczy polską gospodarkę, no jaki może mieć w tym interes? No nie ma, ja tu w tej firmie nic nie niszczę, bo to ma swoją wartość. A tu się uparli na gruzowanie, na schładzanie, jak to pan Balcerowicz mówił. Schładzał i w końcu nas zmroził. I dzisiaj on jako, patrzcie, jako wolnorynkowiec się wypowiada. No, całe szczęście, no, na Onecie mu pamiętają i, i rzeczywiście myślę, że już, już on replayu nie będzie miał. W każdym razie wszystko zrobię, żeby tak było.
Proszę Państwa, ja myślę, że państwo jeszcze do jednego nie jest przygotowane. Do stworzenia warunków do przekazywania firm następnym pokoleniom. Okazuje się, żeby przekazać firmę nie na zasadzie spadkowej, to ja muszę za granicą utworzyć fundację i wtedy mogę przeprowadzić, że bierze fundacja firmę, zarządza rodzina moja i to przechodzi łagodnie z pokolenia na pokolenie. A dlaczego nie w Polsce ma być? Dlaczego mam się szlajać po obcych krajach? Wiem, że pan Blikle próbował to zrobić w tym Sejmie, no ale nie dziwię mu się, że go w ogóle nie chcieli słuchać, bo ja myślę nie tylko o swoich dzieciach, myślę o swoich wnukach. Ja dzisiaj pracuję dla wnuków. Yy, I to państwo też mi jest wrogiem, bo nie pozwala mi zrobić tak, żeby trwale przekazać to, co ja wypracowałem, żeby to nie uległo zmarnowaniu. Tak nie może być dłużej. Yy, Nie chwalą się, że emerytury yy, są mniejsze, dużo od pierwszego stycznia obliczane. No jak ma być, jeśli nie ma klimatu, warunków do rozwoju polskich firm? Ja wbrew wszystkiemu i mimo wszystkiego się rozwijam. Zapraszam na stronę internetową, żeby zobaczyć, co my robimy, czym się zajmujemy. No bo ten mój taki mini wywiad nie służy temu, żeby mówić o tematach, które tu w firmie się dzieją. Ja mimo wszystko wierzę, że to, że rozpocząłem rozmowę na temat wrogości państwa dla tych trzech elementów, ojczyzny, firmy i rodziny, że to spowoduje nie większą wrogość, tylko zlikwidowanie tej wrogości. Że dotrze do decydentów fakt wrogości instytucji państwa i trzeba to zmienić. Ja w tym, w tej intencji zrobiłem, nie agresywnej, pokojowej, żeby to zlikwidować. Ja nie chcę walki. To, co mówi pan Duda, budujmy porozumienie. Jak najbardziej on mi odpowiada. Nie dzielić na racjonalnych i tam, nie wiem, jak Komorowski tam wymyślił tych drugich. Tak jakby on był racjonalny, prawda? No, yy, przecież to, to on twierdzi, że on jest mądry, a reszta to są głupki. No to, panie Komorowski, to ja w tej grupie głupków jestem. No bo tak mniej więcej pan yy, yy, mnie zaliczył.
Wielu jest nieprawidłowości, o czym mówiłem dotycząc ojczyzny. Dzisiaj dostałem pismo z Ministerstwa Sprawiedliwości na dwóch i pół stronach. Piszą, że oni nic nie mogą. Tego nie mogą, tego nie mogą, tego nie... Dosłownie całe pismo jest, czego oni nie mogą. Czyli nic nie mogą. Czyli co trzeba? Zlikwidować to ministerstwo. Po co oni są? No bo skoro nic nie mogą, zgłaszam konkretne przestępstwa, ewidentne złodziejstwa. Nic nie mogą. Tyle set ludzi, a może tysięcy nawet, wykształconych. Nic nie mogą. Naprawdę. Trzeba y, tych, którzy są niepotrzebni, niech idą do innej pracy. Przecież to nie są głupi ludzie, tam mądrych zatrudniają. Niech się zajmą pożytecznymi y, rzeczami, żeby byli pożyteczni dla całego społeczeństwa. Dziękuję za cierpliwość tym, którzy do tej pory dotrwali. Dziękuję.